Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Leo Messi może ponownie zagrać z Neymarem w jednej drużynie. Rosyjski trener pił alkohol podczas meczu. Krzysztof Piątek wraca do formy. Strzelił dwa gole. Ogromny zachwyt Piotrem Zielińskim we Włoszech oraz słaby mecz Roberta Lewandowskiego. Był najgorszy na boisku. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Już w ostatnim materiale poruszałem bardzo ciekawy temat, który w sumie jest omawiany przez media od dwóch lat. Jak nam wiadomo, w połowie dwa tysiące siedemnastego roku doszło do bardzo głośnego transferu, jakim były przenosiny Neymara z F C Barcelony do Paris Saint-Germain za rekordowe do dnia dzisiejszego dwieście dwadzieścia dwa miliony euro. Początkowo Brazylijczyk miał zostać na Camp Nou, ale ambicje piłkarza i chęć wyrwania się z cienia Messiego były silniejsze i tak właśnie ówczesny dwudziestopięciolatek zawitał do Francji. W tym samym czasie Paryżanie pozyskali również młodego i uzdolnionego Kyliana Mbappé, który także był drogą inwestycją, ale to już całkiem inna historia. Już po ponad sezonie gry dla P S G Neymar zaczął czuć tęsknotę za starym klubem i poważnie myślał o powrocie do Barsy. Tak też już w kwietniu zeszłego roku Brazylijczyk zaczął prowadzić potajemne rozmowy z Blaugraną, o czym dowiedziało się P S G. Paryżanie mimo mocnych nacisków ze strony ich piłkarza nie zgodzili się go sprzedać i byli gotowi posadzić go nawet na ławce rezerwowych, jeśli ten dalej by się im stawiał. Koniec końców Neymar pogodził się z faktem, że dobrowolnie nie opuści stolicy Francji. Jednak po roku znowu słyszymy o podobnej sytuacji. dwudziestoośmiolatek wie, że przed końcem obecnego sezonu raczej na pewno nie zostanie sprzedany przez Paris Saint-Germain. Dlatego próbuje on przekonać Leo Messiego do transferu. Dużo w ostatnim czasie mówi się o bliskim transferze Argentyńczyka, który z końcem czerwca prawdopodobnie za darmo opuści Camp Nou i zasili angielskie Manchester City. Neymar chciałby ponownie grać z Leo, dlatego chce on, aby ten rozważył propozycję P S G, które również jest gotowe zakontraktować trzydziestotrzylatka. Jakie są na to szanse? Szczerze, niewielkie. W City znajduje się Pep Guardiola oraz Sergio Aguero, z którym Messi ma bardzo dobry kontakt, a gra w Premier League jest na pewno znacznie atrakcyjniejszym wyborem niż gra we francuskiej ligę, która jest słabsza od angielskiej, hiszpańskiej czy włoskiej ligi. Możecie pisać swoje zdanie w komentarzach. Chętnie poznam waszą opinię na ten temat. Korzystając z okazji, chciałbym was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda. I to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA dwadzieścia jeden, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na was!
Nie od dziś nam wiadomo, że Rosja to stan umysłu. Oglądając w internecie różne filmiki z tego kraju, często zadajemy sobie pytanie, co tam się odwala, ale jak widać jest to na porządku dziennym, w czym może nas uświadomić obecny temat. Ostatnio media opublikowały artykuł, w którym na jednym ze zdjęć można zauważyć trenera jednego z klubów, który pije podejrzanie znany płyn. Dokładnie chodzi o szkoleniowca C S K A Moskwa, Wiktora Gonczarenko, który podczas meczu swojej drużyny musiał siedzieć na trybunach za kartki. Trener w pobliżu siebie miał butelkę, z której pił. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że owa butelka wyglądała dosłownie jak butelki popularnego w Rosji i w Polsce trunku, czyli wódki. Jak można się domyśleć, trener już po piętnastu minutach meczu nie mógł patrzeć na grę swoich piłkarzy, dlatego stwierdził, że się nieco napije. Ale w obronie szkoleniowca mogę powiedzieć, że owa butelka wcale nie musiała posiadać alkoholu. Są firmy, które produkują bardzo podobne butelki, tyle że oprócz procentami są one wypełnione normalną wodą źródlaną. Co dokładnie pił trener, tego możemy się nigdy nie dowiedzieć. Krzysztof Piątek rok dwa tysiące dwudziesty, jak i drugiej połowy dwa tysiące dziewiętnastego nie może zaliczyć do udanych. Polak poprzedni sezon miał bardzo średni w swoim wykonaniu. W rundzie jesiennej dla A C Milanu strzelił zaledwie cztery bramki, z czego trzy z rzutów karnych. A transfer do Herthy wcale nie polepszył znacząco jego sytuacji. Piątek na początku grał, ale szybko spadł w hierarchii Herthy. Po przerwie spowodowanej pandemią również zaliczył dobry okres, gdzie grał i był chwalony przez media, ale z początkiem obecnego sezonu ponownie pełnił tylko rolę zmiennika. Dodatkowo klub kupił Cordobę, który okazał się bardzo dobrym wzmocnieniem. Niestety dla Piątka była to zła informacja. Na jego szczęście Cordoba odniósł kontuzję i od pewnego czasu pauzuje, co było świetną okazją dla reprezentanta Polski, aby zapunktować u trenera. I tak też zrobił. dwudziestopięciolatek w czterech ostatnich meczach strzelił trzy gole, a jego występ w derbach Berlina był wyjątkowo udany. Piątek rozegrał całą drugą połowę, wchodząc przy wyniku jeden do zera dla Unionu Berlin. W pięćdziesiątej pierwszej minucie doszło do wyrównania, a w siedemdziesiątej czwartej i siedemdziesiątej siódmej minucie dublet skompletował nikt inny jak właśnie Krzysztof Piątek. Po meczu niemieckie media mocno chwaliły polskiego snajpera, a a Kicker umieścił go w swojej jedenastce dziesiątej kolejki Bundesligi. Miejmy nadzieję, że dwudziestopięciolatek w końcu na dobre wejdzie do pierwszej jedenastki Herthy i będzie się prezentował podobnie co w ostatnim spotkaniu, ponieważ smutno jest patrzeć, jak jego tak dobrze rozwijająca się kariera nagle tak mocno podupadła. Nie tylko Krzysztof Piątek w zeszły weekend pokazał się z dobrej strony. Równie wysoko oceniany po meczu przez media był Piotr Zieliński, dla którego ostatnie miesiące w Napoli nie należały do łatwych. dwudziestosześciolatek wchodził najczęściej z ławki, a jak już pojawiał się na murawie, to zaliczał dość przeciętne występy. Jednak w niedzielnym meczu przeciwko Crotone zaprezentował się z naprawdę dobrej strony. Piątek grał od pierwszej minuty i opuścił murawę w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Przez ten czas zdążył zdobyć uznanie u kibiców, jak i medii, zdobywając asystę i zaliczając nawet siatkę na jednym z piłkarzy Crotone. Tak jego występ po meczu ocenił Gennaro Gattuso. Nigdy nie widziałem zawodnika, który mija rywali tak, jak robi to Piotr Zieliński. Ma wielką jakość, on tańczy z piłką. Do bycia wielkim brakuje mu tych siedmiu, ośmiu zdobywanych goli na sezon, ale ma warunki, żeby to zrobić. Napoli po dziesięciu kolejkach zajmuje trzecie miejsce w tabeli Serie A i traci do lidera, czyli Milanu, pięć punktów.
W czwartek włoski klub zagra mecz w Lidze Europy przeciwko Realowi Sociedad, co będzie dla Ziela kolejną szansą na wykazanie się. Nie wszyscy niestety mieli w zeszły weekend tak udane występy. Ku zaskoczeniu dużej części kibiców dość średnio w sobotę zaprezentował się Robert Lewandowski. Bayern Monachium na Allianz Arenie zmierzył się z R B Lipskiem, a mecz był bardzo widowiskowy. Tylko w pierwszej połowie padły cztery bramki i po czterdziestu pięciu minutach na tabeli wyników widniało dwa do dwóch. W drugiej części padły już dwa trafienia, ale one również nie były rozstrzygające i mecz zakończył się remisem trzy do trzech. Mało widoczny w tym spotkaniu był Robert Lewandowski, który mimo że zaliczył pełne dziewięćdziesiąt minut, nie zdobył ani bramki, ani asysty. Na boisku również był mało widoczny, dzięki defensywie Lipska, która skutecznie wyłączała z gry Polaka. Już jutro Bayern rozegra swój ostatni mecz w tym roku w Lidze Mistrzów przeciwko Lokomotiv Moskwa i liczymy, że w tym starciu nie zabraknie bramek czy asyst Lewandowskiego. Oczywiście jest szansa, że zobaczymy również trafienia Grzegorza Krychowiaka oraz Macieja Rybusa, którzy prawdopodobnie również zagrają. Piszcie w komentarzach, jaki wynik obstawiacie. W ostatnim czasie wydarzyła się masa zabawnych momentów z udziałem piłkarzy. Koniecznie musicie je zobaczyć.
Timo.
Limpiamos el coche. Te limpiamos el coche, De Jong. De Jong, De Jong, te lo limpio. No le hace gracia, eh.
Arbitro! <laughs> Referee! Oh, no, no.
W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zostawcie także łapkę w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!